Siemaneczko, z tej strony Siba i mam dla was najlepsze słowa runiczne na start rozgrywki w Diablo dwa Resurrected. Sezon czwarty zbliża się wielkimi krokami, bo pojawi się już czwartego maja, więc tak naprawdę warto się zapoznać z tymi słowami runicznymi, tak by być jak najlepiej przygotowanym właśnie na rozpoczęcie tego sezonu. Ale nie przeciągając, przejdźmy do pierwszego z nich. Pierwszym słowem runicznym, które chciałbym wam pokazać, jest słowo runiczne Starożytna Przysięga. By wykraftować ten przedmiot, potrzebujemy trzysocketową tarczę, runę Ral, Ort i Tal. Po wykraftowaniu otrzymujemy właśnie taki przedmiot. pięćdziesiąt procent Enchant and Defensa i bardzo dużo resistów. Tak naprawdę żadna inna tarcza gdzieś w początkowym etapie gry nie da nam tylu resistów, co właśnie Starożytna Przysięga. Jeśli nie macie pomysłu, jak uzupełnić sobie rezisty, wystarczy skraftować tą bardzo prostą tarczę. Drugie słowo runiczne, które chciałbym wam pokazać, to słowo runiczne liść. By je wykraftować, potrzebujemy staffa dwusocketowego, runę Tir i runę Ral. Po skraftowaniu otrzymujemy właśnie takiego staffa, gdzie dostajemy plus trzy do wszystkich ognistych skilli, trochę damage'a, e, fire damage'a samego w sobie, e, i parę bonusów do samych skilli od czarodziejki, trochę defa, odporność na e, zimno i mniej ważne dwa e, bonusy. Ale najważniejsze tutaj jest to, że ten staff nie jest tak naprawdę użyteczny tylko przy samej czarodziejce, ponieważ możemy go wykorzystać na ognistym druidzie czy zabójczyni gdzieś tam w początkowym etapie gry właśnie pod fire trapy. Dodatkowo warto tutaj dodać, że tego staffa dwusocketowego jesteśmy w stanie kupić u Akary. Tak naprawdę Akara oferuje nam staffy. Najważniejsze, żeby tutaj zakupić szary przedmiot, a niebieski, a nie niebieski, bo do niebieskich nie jesteśmy w stanie włożyć słowa runicznego. Dodatkowo e, czasem możemy trafić bardzo dobrego staffa, który daje nam jeszcze dodatkowe jakieś bonusy do ognistych skilli właśnie od czarodziejki, co może uczynić ten staff naprawdę bardzo mocnym, takim początkowym przedmiotem, który może nam służyć pod ognistą czarodziejkę przez dłuższą chwilę. Trzecie słowo runiczne, jakie dla Was przygotowałem, to słowo skradanie się. By wykraftować ten przedmiot, potrzebujemy dwusocketową zbroję, runę Tal i runę Eth.
E, z tych ważniejszych rzeczy ten przedmiot daje nam dwadzieścia pięć procent szybkości rzucania czarów, dwadzieścia pięć procent szybkości odzyskiwania równowagi, regenerację many, plus trzydzieści odporności na truciznę. Tak naprawdę jest to ciężki przedmiot na początku gdzieś do zastąpienia dla postaci kasterskich, ponieważ, e, jest to bardzo budżetowe rozwiązanie właśnie i ciężko może nam być znaleźć gdzieś właśnie w tym początkowym etapie lepszą zbroję, która daje nam i szybkość rzucania czarów, i szybkość odzyskiwania równowagi. Więc jeśli macie zamiar grać postaciami kasterskimi, to właśnie ten, posta-, ten przedmiot Wam polecam. Kolejnym słowem runicznym, które dla Was przygotowałem, jest słowo runiczne wiedza. By skraftować ten przedmiot, potrzebujemy dwusoketowy hełm, runę Ort i runę Sol. Runa Sol może być nieco bardziej problematyczna, ponieważ jest ona mimo wszystko nieco trudniejsza do zdobycia, ale jeśli uda Wam się ją zdobyć, polecam właśnie skraftować ten hełm, a on sam w sobie daje plus jeden do wszystkich skilli, trzydzieści do, e, odporności na błyskawice, no i już nieco mniej ważne, e, bonusy, ale tak naprawdę właśnie w tym hełmie najważniejsze jest plus jeden do wszystkich skilli. Ponieważ zbyt dużo hełmów z takimi dodatkowymi skillerami nie mamy, to ten hełm jest bardzo dobrą budżetową opcją, tak by sobie go właśnie założyć. Ostatnim przedmiotem, jaki dla Was przygotowałem, jest Złośliwość. Jest to przedmiot, który możemy wykraftować tak naprawdę w wielu broniach trzysoketowych. Od miecza po sztylet, topór, maczugę, buławę, młot, berło, laskę, włócznię, broń drzewcową, włócznię amazonki czy ostrze zabójczyni. By wykraftować ten przedmiot, potrzebujemy runę I T H, L i E T H. I tak właśnie prezentuje się ten przedmiot po wykraftowaniu. trzydzieści trzy procent zwiększonego damage'a, minus dwadzieścia pięć procent do zmniejszonej defensywy naszego przeciwnika, plus pięćdziesiąt do szansy na trafienie, sto procent na otworzenie ran, co powoduje, że potworki się nie leczą, i minus sto do defensywy za każde nasze trafienie. Jest to naprawdę bardzo dobry przedmiot i jest on nawet czasem wykorzystywany w takich bardzo budżetowych rozwiązań na jakieś Ubery czy Diklony. Wiadomo, są to mega, mega budżetowe rozwiązanie, ale można ten przedmiot gdzieś tam przez dłuższy etap rozgrywki wykorzystać. Więc jest to z pewnością jedno z bardziej takich budżetowych, e, i użytecznych słów runicznych. Naprawdę je polecam, jeśli będziecie grać jakąś postacią melee.
I tak właśnie prezentuje się moje top pięć słów runicznych na początek sezonu, czy na sam początek rozgrywki. Mamy tutaj słowa runiczne uniwersalne bardziej, gdzie kilka postaci może te słowa runiczne założyć, czy z nich skorzystać. I to było głównym wyznacznikiem wyboru właśnie tych słów runicznych. Myślę, że jest jeszcze parę takich słów runicznych, które gdzieś mogą konkurować o to top pięć, ale to już jest bardziej kwestia mm, takiego indywidualnego podejścia do tej sprawy. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania, lajkowania i trzymajcie się.